Cześć, witajcie. Dzisiaj jesteśmy sobie tutaj w naszym takim lasku, parku lasku i tak w sumie idziemy sobie zobaczyć, co ciekawego słychać, co jak wiosnę widać, czy widać w ogóle już wiosnę, czy nie widać. E, takie oto widoki. Tu właśnie taka druga, droga jest, dróżka. W ten sposób to wygląda. Ja dzisiaj nagrywam tylko ze zwykłego aparatu. W ten sposób. Co by to po prostu nagrać. Mniejszy jest, taki bardziej przyjazny ten aparat, jeżeli chodzi, żeby włożyć go do kieszeni, jak się gdzieś idzie. Aczkolwiek wadą jest to, że nie ma podglądu. Także jeżeli się nagrywam, a mam tylko pół głowy, to po prostu nie wiem o tym, bo nie widzę. Dlatego ja kupiłam po prostu kamerę do nagrywania z podglądem, ale w ogóle zapomniałam ją wziąć i całe szczęście aparat był w samochodzie, także mogę coś powiedzieć. Słuchajcie, ja bardzo lubię tu przychodzić. Co patrzycie na mnie? Nie patrzcie na mnie, patrzcie na widoki. Ja bardzo lubię tu przychodzić właśnie latem, ze względu na to, że tutaj tak mi przypomina tak troszeczkę polski las, w sensie, że w ogóle te drzewa tu są, bo polskiego lasu to raczej nie przypomina, bo tu są same choinki. Ale też jest przyjemnie się przejść, odchamić. Troszeczkę czuć wtedy właśnie ziemię taką bardzo fajną. Tu też na koniach jeżdżą i właśnie pies poleciał. Mam nadzieję, że tam żadne konie nie, nie jadą, nie idą. Bo ja nie wiem, jak ona się zachowa, jak się konie zachowają. No ale ogólnie tu nie ma chyba zakazu, żeby z psami nie chodzić. Nie, biegnie, biegnie, jest to dobrze. Jak jest to dobrze, to najważniejsze. O, ja już się zmęczyłam. <laughs> Ale o, widzicie, takie oto widoczki. Całkiem przyjazne. Całkiem fajnie, fajnie tu jest. Naprawdę super jest. I sobie tak właśnie idziemy. No co za pies, no? O Jezu. W poszukiwaniu wiosny właśnie chciałam wam pokazać bazie. W tej chwili takie dopiero są pączki, dopiero to wszystko się zaczyna. Wszystko na Islandii niestety troszeczkę później się odradza. Wiadomo, z tego względu, że u nas jest zimniej. A pies co szajby dostaje. Siedzi cały dzień w domu i tylko raz dziennie w sumie taki spacerek sobie robimy. Także pies to by chciał cały dzień być na dworze, a raz dziennie tylko w domu być. Odpocząć przez chwilę. <laughs> No ale niestety.
Nie ma na razie takiej opcji. Będzie inny dom, będzie farma, czy gdzieś dom poza miastem, już tu poza Reykjavikiem, to wtedy jak najbardziej na pewno, na pewno pies będzie cały dzień spuszczony na, na, na dworze, że po prostu niech ona sobie biega, bo mi jej szkoda. O, jaka zadowolona. No, ona jak zając taki skacze. Przede mną macie takie choinki. To były choinki, ale nie, to nie są choinki. To jakieś drzewo jest. Okej. Bo zobaczcie, to wszystko takie jest burę, szarobure, takie brązowe. I ja myślałam, że to są choinki, dlatego że jakiś czas temu infekcja przyszła tutaj do nas, do Islandii i bardzo dużo choinek żółtych się porobiło. I to takie są po prostu gąsienice, które wgryzają się w soki z choinek i one po prostu powodują, że choinki obumierają. I myślałam, że to to. No, pies jeszcze śnieg znalazł, bo widzicie, u nas śnieg jeszcze leży w niektórych miejscach. Tu są bardzo ładne choineczki. O, jak ładnie. Super jest w tej chwili, jak widzicie, po prostu wiosna, wiosna już zawitała u nas. Robi się coraz ładniej, coraz przyjemniej. Dzisiaj prawie dziesięć stopni chyba było, bo w samochodzie pokazywało, że dziesięć jest. Także być może, że około dziesięciu stopni było, także to jest super, super temperatura. Jesteśmy wszyscy bardzo zadowoleni, każdy już czuje chęć życia, chęć do życia i w ogóle wszystko tak się fajnie kręcić zaczyna. O, zobaczcie, jakie widoki, tam w tyle góra jest. I tam jest góra też, same góry. Same góry są, bo to są góry, jak to wiadomo, na Islandii, góry wulkaniczne. Góry wulkaniczne, których u nas jest niestety cała masa. <laughs> Ale tu wszędzie można, widzę, pójść, nie wiem dokąd idę. Już kiedyś tędy szłam na pewno, ale się okazuje, że jednak jak się idzie w lato, kiedy jest pełno łubinu, a idzie się teraz, kiedy nic nie rośnie, to wszystko wygląda jakoś inaczej. Ale jest fajnie. No, jeszcze chciałam powiedzieć, że wczoraj, wczoraj jak się obudziłam po protestach, przez to, że stałam długo i szłam kawałek, no w sumie niedaleko szłam, ale miałam obciążenie, to miałam siniaka tutaj od torby, siniak mi się zrobił. O, kaczki poleciały, to znaczy gęsi. O, nie widać. Polecieli. Polecieli koledzy, obiadu nie będzie. Słuchajcie, i wstałam tak po prostu, mnie ten reumatyzm połamał, Że musiałam wziąć specjalną tabletkę na reumatyzm i dzisiaj wzięłam drugą i powiem, powiem, że teraz jest godzina już po czwartej i ja się czuję dużo lepiej, bo to co było, to po prostu ja mówię, Boże, przecież ja się w ogóle nie ruszę. No ale jednak siłą woli, chęci, piesek też zmusił. Musiałam wyjść i, i się cieszę, że wyszłam, bo już mi jest teraz dobrze. Teraz już bym była zadowolona, gdybym miała swoją szklarnię i po prostu mogła coś tam w tej szklarni robić. Fajnie by było. No a w ogóle w moim mieszkaniu jest tyle kwiatów i teraz ten autopot, który postawiłam, że jak moja mama przyjechała dzisiaj, to stwierdziła, że w szklarni mieszkam. A w sumie mi to tak pasuje. <laughs> Mi się tak podoba. No, zobaczcie jeszcze widoki. O, widoczki na choineczki. No ale my tak sobie właśnie idziemy. Usłyszałam gdzieś konie idące i szczerze mówiąc trochę się wystraszyłam ze względu na psa, bo ja nie wiem, jaka reakcja może być, żeby ona mi nie uciekła. Bo to jest takie głupie zwierzę, że niestety nie chce wracać. I nieważne ile byś miał jedzenia dla niej takiego, to ona nie będzie chciała wrócić. Chodź tu, Katla. Come do. Au. No. I takie daję właśnie to jedzenie z myślą, że może się nauczy, że ja mam jedzenie i będzie przychodzić do mnie, wiecie. No ale nic, zobaczymy, słuchajcie. My już prawie kończymy wycieczkę, wyprawę na dzisiaj. Z czterdzieści minut gdzieś pochodziłyśmy, fajnie było. Ja się troszeczkę zmęczyłam. Ojej, ale ogólnie pozytywnie, pozytywnie. Tu idę znowu w to miejsce, gdzie... Nie, to nie tu. Bo zobaczcie, tutaj w ogóle to tak wygląda, że tu są te drzewa. A w ogóle tak to rośnie łubin wszędzie i czasami są takie miejsca, że się idzie. Że się idzie i później w lato przejść nie można, bo ten łubin po prostu tak gęsto zarośnie tu wszystko, że są tak wąskie, że trzeba się przeciskać przez ten łubin. Normalnie trzeba byłoby mieć maczetę i jak w dżungli się przedostawać. No, słuchajcie, kochani. A, cały czas pamiętam o tagach, więc się nie martwcie. Dwa tagi muszę zrobić. Tag Polska i tag... Coś tam o mnie było, nie? Nie pamiętam <laughs> już. Um, no tak, to ja się będę z wami żegnać. Zapraszam do subskrypcji. Idzie lato, może będzie więcej do pokazania ciekawych rzeczy. A pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów, bardzo fajni ludzie. Jestem zadowolona, że was poznałam. Fajnie mi się z wami gada, zwłaszcza na priv, czy nawet nie na priv, ale bardzo fajnie jest. E, życzę wam miłego dzionka, trzymajcie się, pa pa!
No tu właśnie przede mną to wspomniane jeszcze miejsce przed chwilą o łubinie. Tu właśnie widać, jak łubin już wyschnięty jest. Przyjdzie teraz ciepłe, cieplejsze dni się zrobią, to zacznie to wszystko rosnąć. I tak jak mówię, tu przecisnąć się to naprawdę maczetę trzeba mieć. No dobra, to już jest teraz koniec na pewno. Trzymajcie się na razie. Pa, pa!